Siema mordeczki, mam nadzieję, że mnie słychać. Witam was dzisiaj z Warszawy. Jest bardzo głośno, zobaczcie, jakie natężenie ruchu. No może nie udało mi się złapać akurat super turbo mega natężenia, ale uwierzcie mi, że jest naprawdę zimno. Za mną jest Wisła. Zobaczcie, proszę bardzo. Nie zostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić was do oglądania wrzutów. Chodźcie za mną. Skoczyłbym na dół, żeby było szybciej, żeby znaleźć się pod mostem, ale boję się, że mogę tego nie przeżyć. Zobaczcie, jaka wysokość. Na pewno nie jest to nisko. Chciałbym wam również powiedzieć, że w tych krzakach, które znajdują się koło mostu, bardzo często przebywają bezdomni, którzy tak naprawdę bardzo często towarzyszą mi w czasie kręcenia filmu. Oczywiście nie są na kamerze, ale zawsze chodzę po jakichś dziwnych, takich tajemniczych miejscówkach, zawsze są gdzieś z boku mnie. Dlaczego chciałem wam pokazać tę miejscówkę? Ponieważ sam bardzo często tutaj maluję. Co? Po prostu wam pokażę, jakie są tu place i opowiem może trochę o graffiti, ponieważ jak wam mówiłem, maluję wrzuty od dziewięćdziesiątego ósmego roku, więc mogę się trochę wypowiedzieć na ten temat. To co? Idziemy, zaczynamy zwiedzać. Sama miejscówka jest fajna, ponieważ, jakby to powiedzieć, jest legalna. Przynajmniej wydaje mi się, że jest legalna. Chociaż miałem, powiem wam, kiedyś taką sytuację, że malowaliśmy tutaj graffiti. Oczywiście było takie niedzielne, ciepłe popołudnie, lajcik, kiełbaska się smażyła, ponieważ tutaj bardzo często dużo ludzi, którzy malują, po prostu chcą się wyluzować i sobie odpocząć. Nagle w czasie malowania podjechał do nas jeep z bardzo szybką prędkością. Co się okazało, była to policja, byli to tajniacy. I oczywiście standardowo kazali nam wszystko wyciągnąć, co mamy z kieszeni i jakieś tam różne dziwne sytuacje. E, Oczywiście wszystko e, przebiegło bez żadnego przypału, e, ponieważ bardzo grzecznie e, malujemy, nic takiego nie robimy, więc e, pozdrawiamy panów, którzy nas przeszukiwali. E, To co, wracam po prostu do e, sytuacji, w której się znajdujemy. Patrzcie, proszę bardzo. To jest Eros. To jest jego wrzut z najnowszego teledysku. Jeżeli e, słuchacie trochę rapu, wiecie, o co chodzi z e, graffiti. Eros jest e, kultową postacią, jeżeli chodzi o e, malowanie wrzutów na scenie poznańskiej. E, warszawskiej, przepraszam. Boże, za, za dużo przebywam w Poznaniu. E, jak wiecie, dzisiaj kręcę materiał w Warszawie, więc wybaczcie mi. Oczywiście Eros e, jest utożsamiany ze sceną e, warszawską, jeżeli chodzi o rap i o graffiti. Bardzo fajna praca, zobaczcie sami. Proszę bardzo. Def Jam, jego wytwórnia.
Charakter Erosa. I wrzucik, proszę bardzo. Niesamowite. Powiem wam osobiście, że uważam, że Eros jest y, jednym z lepszych graficiarzy w Polsce, przynajmniej dla mnie. Pozdrawiam cię, mordo, serdecznie. Zawsze mijamy się na jakichś dżemach graffiti. Jak, jak widzicie, y, są tutaj filary, które są pomalowane sprayami. Jak widzicie, nie wszystkie prace, jakby można powiedzieć, na przykład tutaj jakieś bazgroły, są jakieś godne uwagi, ale są naprawdę też bardzo dobre style. Na przykład Bajser bardzo dużo maluje kolejek. Bardzo dużo kolejek widziałem jego w Warszawie. To co, idziemy dalej, co nie? Powiem wam, że jest trochę tych przęseł. To jest bardzo fajna, klimatyczna miejscówka, bo ponieważ, tak jak powiedziałem, można się zajebiście wyluzować, więc bez żadnego ciśnienia można poćwiczyć styl. Patrzcie. Następna akcja. Tutaj chciałbym wam powiedzieć, że jest tutaj rezerwat przyrody, bo ponieważ znajdujemy się nad samą Wisłą, więc jak dobrze wiecie, takie miejsca jak najbardziej są chronione. Następny wrzut. Niestety nie mogę rozczytać, co jest napisane tutaj. Pewnie jakbym się przyjrzał, to na pewno bym rozkminił, tak? No ale tak jak mówię, dzisiaj po prostu jestem po to, żeby nagrać z wami materiał, więc nie będę tak jakby rozkminiał tego do końca. Proszę bardzo, patrzcie. Tutaj mamy wrzut Esze. Esze to jest kobieta, która maluje graffiti, dziewczyna, którą serdecznie również pozdrawiam. Patrzcie, ktoś jej oczywiście też dorysował, ponieważ no, jak wiadomo, yy, wandale są wszędzie. Pozdrawiam cię, Esze. Jak chcecie, możecie sprawdzić sobie na internecie. Dziewczyna naprawdę zajebiście maluje. To co, lecimy dalej. Zobaczcie, oprócz y, samych wrzutów możecie zobaczyć tutaj, że ludzie tutaj sobie przyjeżdżają ogólnie kładami, po czym widać ślady opon. Lecimy dalej. Dlaczego graffiti? Dlaczego tak często ogólnie nagrywam tutaj akcje, jeżeli chodzi o malowanie wrzutów? Ponieważ kocham to robić. Tak jak powiedziałem, maluję graffiti od bardzo dawna. Sam malowałem tutaj niejednego wrzuta na tej miejscówce. Ta miejscówka naprawdę jest mi bardzo, bardzo bliska. Więc y, czemu nie, tak? Po prostu będę wam przedstawiał jak najbardziej takie miejsca street artowe, streetowe, yy, miejsca legalne, jak i nielegalne. To jest akurat takie miejsce chillowe, tak jak wspominałem. Można sobie przyjść w spokoju, popracować nad stylem i kreską.
To jest y, typ, którego poznałem na Jamie Graffiti w wakacje. To jest Skare. Tutaj możecie zobaczyć jego podpis. Robi niesamowite prace, naprawdę. Skare ogólnie nie jest Polakiem. Świetne prace, naprawdę. Mistrzowsko. Stary, jeżeli mnie słuchasz, powiem ci, że jestem bardzo wielkim fanem twoich prac. Znowu bajcer. Widzę, że tutaj po prostu bardzo dużo ludzi. Tutaj jak widzicie, jakieś badziewie. Fajny kotek, naprawdę świetny. Zrobię zbliżenie aż specjalnie. I tutaj następny styl. Zobaczcie, proszę bardzo, to też Skare jest. Skare ma charakterystyczny styl, jakbym widział go po prostu z daleka, to od razu bym wiedział, że, że to jest jego styl. Kiedyś myślałem o tym nawet, żeby namalował mi coś na płótnie, na pewno muszę się go zapytać po prostu, czy się zgodzi. Mam nadzieję, że mordeczka się zgodzi na to i mi coś walnie na płótnie, że mógł sobie powiesić po prostu w swojej pracowni. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Przed nami będzie Nash. Nash to jest ogólnie czołowa postać, jeżeli chodzi o scenę warszawskiego graffiti. Jest to członek Deal Gangu. Zobaczcie, proszę bardzo. Też bardzo fajny styl. Nash jest też w H X M-ie razem z Krakiem, Ambą, Nakorem. Jeszcze innymi typami na pewno, których nie wymienię, ponieważ nie znam typów osobiście chyba. Karma. Kraka poznałem kiedyś tylko na Rzemie Graffiti. Też fajny styl, zajebisty. Pamiętajcie o tym, nie będę wam pokazywał tak jakby dokładnie wrzutów z bliska, centymetr po centymetrze, ponieważ to jest zajawka, musicie po prostu sami sprawdzić tą miejscówkę, która jest niesamowita. Patrzcie. To jest koleś, który maluje kolorowe ptaki. I bardzo dużo tych ptaków jest ogólnie na mieście, jeżeli chodzi o Warszawę. Bardzo fajny pomysł, mi się serdecznie naprawdę podoba. Uran. Kolejna postać, jeżeli chodzi o jego wrzuty, jest to kultowy graficiarz. Jeżeli na przykład pamiętacie taką gazetę jak Ślizg, to na przykład lata dziewięćdziesiąte ta postać już działała po prostu na warszawskiej scenie graffiti, działa do dzisiaj. Proszę bardzo, sprawdźcie go.
Dla mnie to jest mistrz po prostu. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się nakręcić z nim materiał, który wam po prostu oczywiście puszczę. Dla mnie to będzie naprawdę niesamowite przeżycie. Karma. Pamiętajcie, karma wraca. Wiem coś o tym. Lepiej robić rzeczy mądre niż głupie. Pamiętajcie o tym. Pamiętaj o tym, dzieciaku. I tutaj mamy dalej, tak, idąc po prostu. Dojdziemy do samej Wisły za chwilkę, ponieważ jak wiadomo, każdy most y, przeprawia na drugą stronę. Okier, którego też kiedyś poznałem na dżemie graffiti. Bajser i Uzi. Tu znowu widzimy Bajsera. Tak jak wspominałem, są ludzie, którzy po prostu bombią tą miejscówkę regularnie. Pewnie po prostu lubią sobie odpocząć. Ja też po prostu lubię sobie odpocząć. Zobaczcie, tutaj widzimy już piach. Jak najbardziej. Zakopuje się już trochę. Tak jak mówiłem wam, to jest miejscówka, która jest bardzo często bombiona. Tutaj patrzcie, mamy Wisłę, więc jesteśmy nad samą wodą. A patrzcie tutaj, kogo mamy. Proszę bardzo. Mamy ludzi, którzy po prostu chillują się i malują sobie wrzuty, jakby nie było. Bardzo fajnie, zobaczcie. I o to właśnie chodzi, jeżeli macie trochę czasu, nie spędzajcie go w domu, tylko wychodźcie i po prostu malujcie. Poczekajcie, jeszcze wejdę tutaj na górę. Może uda mi się z kimś porozmawiać. Chciałbym wam od razu powiedzieć, że osoby malujące graffiti bardzo rzadko i może niechętnie, tak jakby można powiedzieć, udzielają wywiadów, ponieważ chcą być bardziej incognito, chcą być bardziej rozpoznawani przez swoje twarze, Boże, przez swoje prace niż swoje twarze. Tutaj widzimy koleżankę, która właśnie bombi wrzuta. Siemanko. Elo, elo. Jak widziałem, jak, jak mówiłem, jeżeli chodzi o świat graffiti, ludzie niechętnie wypowiadają się na temat nawet swojej sztuki, po prostu chcą być oceniani, oceniani przez to, co robią, a nie przez swoje gadki, jakieś takie dziwne akcje. Ale fajnie, że udało mi się złapać tutaj osoby, które malują. Ja się już wyluzowałem, czuję totalny luz, totalny light. Nie ma to jak po prostu przebywanie pod mostem Siekierkowskim, jakkolwiek to zabrzmi, może teraz będę wyglądał trochę na bezdomnego albo jakiegoś lumpa, mam nadzieję, że nie, ale polecam wam ogólnie malowanie w plenerze, bo co może być lepsze niż po prostu chwila wytchnienia, odpoczynek, relaks.
Re, Relaksuję, co cię re, re, relaksuję, co cię re. Relaksuje.